Witam wszystkich. W tym oto poradniku pokażę Wam, jak zrobić dwa proste algorytmy w programie eli 2.0. Jeden z nich będzie liczył pole prostokąta, drugi kwadratu, więc zaczynajmy. Zaczynamy od bloku startowego. Każdy algorytm musi posiadać taki blok. Podajemy pierwszą zmienną. W komunikat wpisujemy podaj bok kwadratu. Jak nazwę zmiennej wpisujemy a. Teraz bierzemy blok obliczeniowy, który policzy pole. Wzór na pole kwadratu to a razy a, lecz program nie zinterpretuje takiego równania. Musimy wpisać w, czyli wynik, podzielić, równa się. Następnie bierzemy blok, który wyprowadzi nam nasz wynik. Wynik wynosi i tu wpisujemy w. I kończymy nasz schemat blokiem stop. Testujemy teraz, czy działa poprawnie. Podajemy 2, więc pole powinno wynieść 4 i wynosi 4. Dobrze, teraz zajmijmy się prostokątem. Nie trzeba tutaj dużo mówić, wystarczy zmienić troszkę i otrzymamy taki algorytm. Dajemy drugą zmienną, wpisujemy podaj drugi bok prostokąta, nazwę zmiennej wpisujemy b, tu zmieniamy podaj bok prostokąta. W bloku obliczeniowym zmieniamy ze zmiennej a na b i wszystko powinno działać. 2, 3, więc pole powinno wynosić 6 i wynosi 6. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.